Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dobry wieczór. Opel Vivaro 9-miejscowy z 2011 roku. 2 litry CDTI, 115 koni mechanicznych z nawiewami dla pasażerów w każdej części. Czekajcie, muszę odejść dalej, bo to taki wielki koń. Taki wielki koń. Ale koń ten ma felgi aluminiowe, fajne oponki. Odchodzę ile się da, żeby go było widać. Jest ciemna szyba, jest fajny przebieg, jest serwis, ale to będziecie w środku widzieć. No, czekajcie, idę dookoła. Jest hak. Jakby coś trzeba było dopiąć, przypiąć, zapiąć. No. Obchodzimy, patrzymy, oglądamy. On taki grafitowy jest, czarny, grafitowy. No, grafitowy. Okej. Okej. Dobra. Tu od tej strony. Zobaczmy sobie. Podłoga niezjechana, boki. Jakby było często używane, to by było zjechane. Idziemy dalej. Hopsa. Ostatni rząd. No. Są nawiewy wspomniane? Nikt się nie udusi. Są nawiewy w drugim rzędzie? Nikt się nie udusi. Tapicera. Tutaj wejście. Wszystko. Dobrze się to trzyma. No, to idziemy teraz na miejsce kierowcy. Się nałażę. Dobrze, kalorie trzeba zrzucać. O, jakiś pies. Nie mój. Sąsiada. <laughs> Dobra, do środka. Znalazł się. Hopsa. Dobra, trzeba wsiąść, zasiąść, usiąść. Kierownica. I teraz tak. Jest wiadomo klimatyzacja. Jest tempomat. Biegów 6. Klucze 2. Serwisówka w schowku jest. No to co? Ciach, babkę w piach. 198 tysięcy. Odpalił. Zagadał. Teraz tak, ma kamerę. Czekajcie. Tutaj fotel nie pode mnie ustawiony. Proszę bardzo. Jest, widać. Działa. No, nawiewy chodzą. Fotel. Dobra, czekajcie. Ciach, on jest na ręcznym? Nie jest. O! Działa ręczny? Kurde, nie zjeżdża. Wzór. Wzór. Słuchajcie, z tego wszystkiego wsiadania. Fotel.
No, tak wygląda fotel w niezmęczonym Vivaro. No dobra, słuchajcie. Oczka misiu temu się świecą. Świecą. No, mamy to.